Dzień dobry, szanowni państwo, witamy na konferencji prasowej Konfederacji. Włodzimierz Skalik, Krzysztof Tuduj. Drodzy państwo, Polska pod rządami PiS i PO staje się śmietnikiem Europy. 8 lat rządów PO, 8 lat rządów PiS i mamy nieustanne przerzucanie się odpowiedzialnością. Nie ma odpowiedzialnych w tym kraju. Nieustanne przerzucanie się odpowiedzialnością. Według danych Generalnego Inspektora Ochrony Środowiska 800 tysięcy ton niebezpiecznych i nielegalnych odpadów jest składowanych w Polsce. Także ogromna liczba. Ogromna liczba, a odpowiedzialnych, szanowni państwo, nie ma. W zeszłym tygodniu, w zeszły weekend w Zielonej Górze doszło do katastrofy ekologicznej. Spłonęły właśnie nielegalnie składowane niebezpieczne odpady. Według lubuskiego wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska do atmosfery wydzieliły się bardzo niebezpieczne związki chemiczne, które potencjalnie mogą być rakotwórcze. Drodzy Państwo, spółka, która składowała te odpady, dostała zgodę od starosty zielonogórskiego za czasów PO. Te odpady leżały tam od 2012 roku. Ta spółka nie miała nawet środków finansowych, żeby pokryć koszty kary 100 tysięcy złotych, już nie mówiąc o wielomilionowych kosztach sprzątnięcia, utylizacji tych odpadów. I tu mamy dokładnie przykład tego, jak funkcjonują mafie śmieciowe w Polsce, drodzy Państwo. Pojawiają się spółki krzak, które nie mają kapitału, nie dają żadnej rękojmi zajmowania się takimi poważnymi sprawami. Nawiązują kontakty z lokalną władzą samorządową, później znikają, stają się niewypłacalne, problem spada na samorządy, samorządy sobie z tym nie radzą, rządy umywają ręce. Kraj, w którym nie ma odpowiedzialnych, są nam podrzucane śmieci. Ten modus operandi niestety się powtarza również teraz. To nie jest tak, że to było tylko 10 lat temu. Drodzy Państwo, ta sytuacja w Zielonej Górze, no to jest przykład naprawdę katastrofy ekologicznej i wielkiej szkody dla mieszkańców Zielonej Góry. Chciałbym, żeby to była przestroga, ale sama przestroga to jest mało. Jest potrzebne wprowadzenie odpowiedzialności urzędniczej za decyzję. Dopiero wtedy, kiedy będziemy mieć odpowiedzialnych urzędników powiązanych finansowo z decyzjami, jakie wydają, dopiero wtedy takie rzeczy nie będą miały miejsca. Proszę o zabranie głosu Włodzimierza Skalika.
Szanowni Państwo, Duopol PO-PiS, sprawując na przemian władzę w Polsce, dowiódł, że jest bardzo skuteczny w czyszczeniu zawartości portfeli Polaków, natomiast jest kompletnie bezradny w walce z zaśmiecaniem Polski. Drodzy Państwo, ta sytuacja zielonogórska z porzuconym magazynem odpadów niebezpiecznych w ilości 5000 ton, 5000 ton, drodzy Państwo, porzucone odpady niebezpieczne, nie jest przypadkiem odosobnionym. Otóż według danych Głównego Inspektora Ochrony Środowiska w 2021 roku stwierdzono aż 424 porzucone składowiska odpadów niebezpiecznych. Główny Inspektor Ochrony Środowiska szacuje, że samo zutylizowanie tych odpadów miałoby pochłonąć 1 300 000 000 złotych, nie licząc kwestii odtworzenia gleby, która jest prawdopodobnie również tymi toksycznymi substancjami zakażona, zrażona. Sytuacja w Zielonej Górze pokazuje, że rząd PiS-u jest jak zwykle spóźniony. W 3 dni po tej ekologicznej katastrofie minister klimatu pani Anna Moskwa zwraca się z głośną medialną akcją i skarży się do Komisji Europejskiej na Niemcy, które w sposób nielegalny bardzo często eksportują swoje odpady niebezpieczne do Polski. Drodzy Państwo, nie ma się co dziwić, to słabość polskiej administracji zachęca do tego, by właśnie do Polski eksportować coś, co jest nie do przyjęcia w innych państwach cywilizowanych. Cóż, krótko po katastrofie zielonogórskiej wielka akcja medialna, a przez dekadę, drodzy Państwo, przez dekadę kompletna bezradność i bezczynność. Według ustaleń Najwyższej Izby Kontroli w latach 2017-2022 miały miejsce 754 pożary miejsc zgromadzenia odpadów. Bardzo często takich, które zostały porzucone. Drodzy Państwo, to pokazuje, jak mamy do czynienia z systemowym problemem obejmującym całą Polskę. Kontrole NIK wskazują na chaos kompetencyjny, na kompletną bezradność zarówno administracji państwowej, jak i samorządowej.
Departament Zwalczania Przestępczości Środowiskowej Głównego Inspektora Ochrony Środowiska szacuje, iż szara strefa związana z gospodarką odpadami niebezpiecznymi sięga nawet 40%. Niebywała skala, przepotężna. Wartość tej szarej strefy szacowany jest przez inspektora ochrony środowiska na kwotę 6 miliardów złotych. I drodzy Państwo, polski rząd nie może sobie z tak poważnym problemem poradzić. Rząd zarówno pisowski, jak i platformerski. Drodzy Państwo, Konfederacja posprząta Polskę. Najpierw oczyścimy Sejm z pomagdalenkowego politycznego szlamu w postaci bandy czworga, a później zrobimy porządek z odpadami niebezpiecznymi w Polsce. Dziękuję bardzo.
Są pytania? To zapraszamy na nasze sieci społecznościowe Konfederacji. Dziękujemy.